Ale duża ryba. Bardzo duża ryba. To może być moje, mój największy, największy, największy. Jest, ale duży. Ale cisnął z prądem. Ale duży, trzeba będzie chyba pójść po niego. Powoli poholujemy na razie. Będzie bardzo ładny. Ale walczy tam. Dobra ryba będzie. Przepiękna ryba. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj znowu rzeka, spławik i przepływanka. Za mną piękne słonko, wędka i podbierak w ręku i zmierzam na miejscówkę, od której będę zaczynał dzisiejsze wędkowanie. Co mi się uda dzisiaj złowić, zobaczycie już za chwilę. A więc życzę wam miłego oglądania i przeżywajcie to razem ze mną. Powoli dochodzę do miejsca, w którym będę chciał dzisiaj zacząć wędkowanie. Tutaj chyba. Nie będę gdzieś tam dalej, dalej szedł. Może stąd spróbujemy zacząć. Oczywiście będę łowił na bolonkę. Podbierak w pogotowiu. O, fajnie. Jeszcze tak ta rzeka jest na pół dzika, a na pół uregulowana. O, zmęczyłem się troszeczkę tą drogą. Troszeczkę się przeszedłem. Kawałek, myślę, że gdzieś tak z koło pięciuset metrów musiałem się przejść do miejscówki od samochodu. Mam nadzieję, że będzie to wynagrodzone, te moje przejście się. I będę miał fajne hole ryb. Na to liczę najbardziej. Mam nadzieję, że nie będzie tyle niewpiętych brań, co zazwyczaj przy łowieniu tych ryb. Jest to sprytna ryba, na którą dzisiaj będę polował, na którą w większości o tej porze roku się poluje, czyli jest to oczywiście zimny kleniuch. Zimny kleniuch. Moją przynętą oczywiście będzie chlebek tostowy. Czekajcie, muszę tu jeszcze uregulować grunt. O, tak, będzie dobrze. Dobra, teraz trzeba wyciągnąć mój chlebek z mojej walizki. O, ciach, ciach.
Tutaj trzeba zdjąć to. O, do kieszeni. Dwie pierwsze kromki lecą do wody, bo są to kromki bardziej czerstwe i się nie nadają. A przy okazji, jak podrzucę to po, porozrywam takie kawałki i rzucę do rzeki, to mniej więcej będę widział po drodze, jak płynie, gdzie te ryby próbują zbierać. Jak będą zbierać, to znaczy, że tam są klenie. I tam będzie największy, największe prawdopodobieństwo go złapania. O. Dobra. Ugniatamy, na haczyk zakładamy, no i wyrzucamy. Ok. Założone. No i zobaczymy. Może stąd będzie pierwsza ryba. Zestaw wyrzucony i powolutku, powolutku przytrzymujemy. Robimy taką przepływanko, przytrzymywankę, żeby ten chlebek czasami się podrywał, delikatnie wystaw, dobrze jest go przytrzymać, wtedy ten chlebek troszeczkę pójdzie w górę. O. I popuszczamy, popuszczamy, żeby spokojnie sobie spływał. I tak co jakieś cztery pięć metrów delikatnie przytrzymywać. I tak mniej więcej łowię te ryby. Czekam na w końcu tego pięćdziesiąt plus. W sumie moje P B to jest pięćdziesiąt cztery klenia. pięćdziesiąt kilka złapałem, czterdzieści od groma. No ale chciałbym złowić jeszcze większego, tak? Dobra, puszczamy i czekamy. Mamy w końcu. Ale skacze, ale wariuje. W końcu się udało złowić. No tutaj będzie ciężkie wyciągnięcie go. Ale to będzie chyba fajny kleń, wydaje mi się. Może nie jakiś tam rekordowy, ale jest dobra ryba. Tutaj tarpie dobrze, bardzo dobrze tarpie. Poza tym tutaj jest jeszcze duży prąd. Zobaczcie sami, jak bolonka wygięta. Właśnie zszedł. Chciało mi się pokazywać wam, jak jest bolonka wygięta. Ech, mój błąd. Niestety, tak bywa.
Mam. Mam ponownie. O. No właśnie spiął się kolejny. Co jest? Kolejny się spiął. Ale kolejny był fajny. Jest duży, ale branie było. No jest spory. W końcu udało się. Teraz czy się uda wyholować. Zobaczymy, ile będzie miał. Na razie idzie grzecznie. Tu już zaczął szaleć. Znowu idzie grzecznie. Zobaczymy, czy jest duży. No jest spora. Spora ryba. Spora ryba. Trzeba by było podbierak może rozwinąć. Chyba będzie w miarę dobrze zapięty. Nie, nie będzie jakiś tam wielki. No ale jest, tak? Jest. Nie jest zbyt wielki. Ale tutaj ma pole do popisu, tak? Bo tutaj jest bardzo duży uciąg. Żeby go wprowadzić w podbierak, to trzeba będzie trochę pokombinować. Taka czterdziestka jest w podbieraku. Taka czterdziestka. No udało się. No udało się. Udało się go wyholować. Mimo że to jest nieduży kleń, to z tym prądem była, wydawał się dużo, na dużo większego. Chociaż też nie należy do małych, tak? Taki kleniuch. Taki ciekawy rybek. Pach, pach. No co, zwracamy ci wolność. Nie będę cię mierzył, masz czterdzieści trzy, cztery centymetry max. Tak? Wypuścimy cię tutaj od razu. Idź, rośnij. O, zmykaj. Zmykaj, przyprowadź wujka, dziadka, stryjka.
Jest. Będzie naprawdę fajna ryba. Bardzo fajna ryba. Będzie bardzo fajna ryba. Ale ciska tutaj równo. To będzie duży, duża ryba. Bardzo duża ryba. Ale tutaj walcz, żeby nie weszła mi w ziele. Już weszła w ziele skubana. Już po rybie. No wiedziała, w co wejść. Ajajaj. Ale jestem zły. A to była naprawdę bardzo fajna ryba. Ale dobra ryba. Ale dobra ryba. Ale będzie dobry kleń. Jeśli on wyjdzie, to będzie bardzo fajny. Jeśli wyjdzie oczywiście. Bo to może być różnie. Ale jest fajny, bardzo fajny. Na pewno duży. Ale duża ryba. Bardzo duża ryba. To może być moje, mój największy, największy, największy kleniuch. Pod warunkiem, że go wyciągnę oczywiście. Ale duży, ale duży, ale duży. Mam go. Myślę, że będzie pięćdziesiąt. Patrzcie, jaki wielki. Tu, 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 tu. Ale wielki. Śliczny. No, a dzisiaj miałem kilka ryb podobnych gabarytów. Niestety nie udało się ich wyholować. A ten robi robotę. Patrzcie, jaki kluch. Uff, piękny kluch. Ile ma centów? No to jest pytanie.
O, to jest pytanie. Gdzie go zmierzyć? Tutaj go zmierzymy. O, tutaj, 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 tutaj. Ale piękna ryba. pięćdziesiąt, jak myślicie? Będzie pięćdziesiąt czy nie będzie pięćdziesiąt? Ale grubas. Zobaczcie, jaki cielak. Piękny cielak. Nie, nie będzie pięćdziesięciu, ale jest bardzo gruba ryba. Jest czterdzieści siedem centymetrów. Przy tych czterdziestu siedmiu centymetrach zatrzymałem się ostatnio i nie mogę przeskoczyć. Dobra. Tutaj dalej go puścimy. Niech sobie rośnie. Zejdę jak najniżej. Jeszcze puścimy zaraz w to miejsce. Zmykaj. No i to był drugi dzień na kleniach. Ech, chyba będzie trzeci. E, no ale fajnie. Tendencja w górkę. Teraz cztery siedem. Ale dużo większego miałem. Miałem naprawdę fajnego kleniucha. Ogólnie to brań takich potężnych było ze cztery, pięć. Że wiemy, że to były fajne ryby. No ale niestety tylko jeden wyciągnięty. Ale to nic. Poprawimy i za chwilę się widzimy. I dzień trzeci polowania na klenia, na dużego klenia. Czy dzisiaj się uda złapać większego pięćdziesiąt plus? Zacznę od tego miejsca, w którym mi spiął się duży klenik. Wszedł w kołek, no i straciłem rybę. No zobaczymy, czy tutaj uda się dzisiaj go przechytrzyć. Zaraz tutaj siedziałem troszeczkę dalej, żeby nie podchodzić pod wodę, żeby nie wystraszyć. Słońce świeci. Kleń strachliwa ryba. Dobra, tutaj, tutaj jest ten kołek, który mi właśnie ostatnio przeszkodził w wyholowaniu fajnej, fajnej ryby. Dobra, tutaj, tutaj gotowy. No dobra, za chwilę odpalamy. A teraz najpierw szybko się rozłożymy. Ale duży, ale cisnął z prądem. Ale duży, trzeba będzie chyba pójść po niego. Powoli poholujemy na razie, ale na pewno będzie trzeba to zrobić trochę inaczej. O, jest piękna ryba będzie chyba. Teraz fajnie idzie pod prąd, tylko ciekawe, gdzie on idzie. O, o, przytrzymał. Ale będzie. Będzie chyba ładny kleń w końcu. Przynajmniej tak się wydaje, że będzie ładny kleń. Na podbierak rozłożyć. Ale ciśnie pod brzeg.
O, o, o. Szalony. Powiem szczerze, i tutaj mnie coś niepokoi, bo płynie mi jakieś ziele. Żeby on mi w te ziele nie wszedł. Zaraz. A, zobaczę go. No ładny będzie kleń. Bardzo ładny. Bardzo ładny, bardzo ładny. O, w brzeg ciśnie. Ale daje tam przy brzegu samym. Zobaczył mnie. Będzie bardzo ładny. Bardzo ładny kleniuch. Ale walczy tam. Dobra ryba będzie. Przepiękna ryba. No już wymęczysz się w końcu. Przepiękna ryba. O, bardzo ładna. Bardzo ładna, tylko żeby ją doholować. Żeby ją doholować i nie było przykrych niespodzianek, ale ryba jest pod bieraku. Ale to będzie potężny kleń. Ale klenisko, ale klenisko. Patrzcie, jaka kobyła. No uspokój się. Ale mi się tutaj zakręcił. Ale to nic. O, ale piękny, patrzcie sami. Patrzcie sami, jaki duży kleń. Gdzie masz haczyk? Haczyk ma delikatnie, delikatnie w wardze. No, czekaj, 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 czekaj. Ale się rzuca skubaniec. <laughs> Czyżby to miało być P B? Chociaż szczerze powiedziawszy wątpię. Ale jest bardzo ładna ryba. Jest bardzo ładna ryba. I tą rybę trzeba mi zmierzyć na pewno. Zobaczyć, ile będzie miała centymetrów. No i oczywiście wypuścić. Ale grubas, skubaniec. Ale grubas. Ale grubas, ale grubas. Ile ma grubas? Eee, <laughs> pięćdziesiątak. No jest pięćdziesiątak, proszę bardzo. Proszę bardzo, pięćdziesiątak. Pięćdziesiąt. Tutaj równo. No pięćdziesiąt, niech zostaje przy pięćdziesięciu. Ale śliczna, śliczna ryba. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Do P B jeszcze brakuje, ale już bardzo malutko. Świetna ryba, kleń. Przepiękny kleń.
Dobra, naszego przepięknego pięćdziesiątaka trzeba teraz już wypuścić. Ale mega zadowolony. Jest pięćdziesiąt w końcu. Wyczekiwane, wypragnione. No, zobaczymy, czy będzie jeszcze większy. A, w bardzo dobrej kondycji widzę, że wróci do wody. Patrzcie, jak wariuje. Może tutaj cię wypuszczę. O tutaj w... i idź sobie w tamtą stronę, żebyś mi nie poszedł z prądem. O, przepiękny. Ale kobyła. Ale poszedł przepięknie. Jest! No i jest pięknie. Pięćdziesiątka. Trochę chodziłem za nią. Ech, uganiałem się. cztery siedem trafiał się wczoraj. Nie mogłem do tej pięćdziesiątki dobić się. Teraz było pięćdziesiąt i pół nawet, można powiedzieć, jakbym go dobrze układał, ale nie chciałem go długo męczyć. Dlatego szybko, szybko, fota i łogień do wody. Śliczna ryba. Zobaczymy, czy jeszcze z tego miejsca się uda. Raczej ciężki temat, bo hol był z daleka i przez tą całą drogę holowałem go. Myślałem o zejściu, ale bym całkowicie spalił miejscówkę. No zobaczymy. Podsypałem kilka garści e, zanęty i chlebka rozdrobnionego. Zobaczymy. Poczekam jeszcze z dziesięć piętnaście minut w tym miejscu. Może coś jeszcze się zadzieje. A jak nie, no to trzeba będzie zejść w dół rzeki, szukać dalej pięknych kleni. Mam. Poszedłem dużo, dużo dalej, w dół rzeki. No i udało się w końcu złowić. Jeszcze nie wiem, jaki będzie, ale wiem na pewno, że nie będzie mały, ale tutaj jest jeden ból, bo mi tutaj płynie, a on po drugą stronę jest, dobrze. On jest pod drugą stroną, a tutaj mi płyną ziela strasznie. O, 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 dobrze pocisnął. No będzie taki pewnie czterdziestaczek. Taki coś koło czterdziestu będzie. No, żeby w te ziele nie wszedł teraz, żeby ominąć. No, na szczęście. Na szczęście się udało. Ile? Będziesz sporszy, czy taki średni? No, nie będziesz jakiś tam szałowo wielki, ale też nie jesteś mały. Także jest fajnie. Jest fajnie. Nie jest to gigant, ale jest. Na pewno nie będzie większy od poprzednika.
Trzeba mu pysk do góry dać, to on wtedy trochę grzecznie idzie tutaj. Jak widzicie, duży prąd jest, bardzo duży uciąg. Taki czterdziestak, myślę. Aha. No chodź, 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 chodź. Ciężko jest tak podebrać na takim prądzie, ale jest. Udało się. Udało się. Mamy pana klenia. No taki czterdzieści, czterdzieści przypuszczam, niewiele więcej. No uspokój się, uspokój się, to cię odczepię grzecznie. Chodź. Funfel. O, już się odczepiłeś chyba nawet. No właśnie one tak są pozapinane. Tak bardzo, bardzo delikatnie, że jak widzicie, nawet sam się odpina. Nie jest to duży kleń. Taki czterdzieści centymetrów. Dobra. Pam, pam. Dobra, do wody. Do wody, zmykaj. Dzisiaj druga ryba. Także trochę lepiej. Trochę lepiej. Teraz troszeczkę mnie skusiło, bo chciałem wracać już w miejsce, w którym byłem wcześniej. Gdzie wszedł mi ten pięćdziesiątak. A teraz uwaga, pach, poszła ryba. Poszła ryba. No i luks. I tak korci mnie teraz jeszcze kawałek przejść w dół. Zobaczyć tam jeszcze dalej, tam jeszcze dalej. Jest tak troszeczkę bardziej może głębszy teren. No i myślę spróbować. Fajnie. Dobra, idę kawałek, przejdę się, ale dosłownie kawałek. No i wróciłem jeszcze do miejsca, w którym złapałem tą pięćdziesiątkę. No i tutaj już posiedzę sobie, że tak powiem, do końca mego dzisiejszego wędkowania. Mianowicie do samego wieczorka. Zobaczymy, czy jeszcze stąd wymelduje się jakiś kleń. A może coś innego, jakaś niespodzianka. Tu trzeba trochę grunt zwiększyć, bo tu jest dużo głębiej. O. No i zobaczymy, zobaczymy, czy jeszcze stąd. To jest taka sama najlepsza pora. Może nawet trochę za późno przyszedłem, bo mogłem jeszcze ciut wcześniej. O, tam spod trzcin coś, coś wyszło spod tamtego brzegu. Fajnie.
Placek. Robimy placuszka i za chwilę wyrzucamy. Trochę mnie denerwuje to płynące ziele. Bardzo. Bardzo dużo tego ziela płynie i też dużo jest takich zaczepów za spławik, które słabo robią. Albo gdzieś wodę puścili, albo gdzieś woda zabiera brzegi. Dobra, rzucamy jeszcze tutaj. A więc powoli trzeba kończyć dzisiejszy odcinek. Trzydniowy wypad nad rzekę ze spławikiem, z bolonką, z przepływanką w polowaniu na klenia. Udało się. Pierwszego dnia jeden, chyba jeden, drugiego na pewno jeden, trzeciego dwa, czyli dzisiaj i największy pięćdziesiąt centymetrów. Także jestem mega, mega zadowolony, ale czekam na tego większego. Dobra, nie przedłużam. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, na linki w opisie. Tam macie kod rabatowy do internetowego sklepu wędkarskiego, wielorazowego użytku. No i tyle. Tyle z dzisiaj. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!